Będzie ci, chłopie, stopa drętwiała później od tego gazu. Bo to trzeba się...
Myślisz?
Tak, to trzeba się przyzwyczaić, wiesz? A tobie jest tam wygodnie w ogóle?
Super, naprawdę. Raczej to, żeby tam 5 godzin jeździć, to wiesz, jednak pionowa pozycja, ale spoko. Myślałem, że będzie ciaśniej w ogóle.
No to wiesz, jak ty się mieścisz, to już każdy się zmieści.
No to proste. Jeszcze buty mam ciężkie, a jakbym miał jakieś zwykłe penisówki, to już było całkiem w cykę. Nie, nie, jest okej. Pozycja jak na takiego muła jest elegancko.
A na przykład, jeśli się włącza wiatrak, to tobie nie wieje po nogach?
Taka ma być. Nie, nic nie czuję.
Nie wieje ci ciepłem?
Nie, a słyszałem go przed chwilą, że chodził.
Bo tutaj mam takie wrażenie w 1000, że dość mocno właśnie jak zaczyna wiatrak pracować, to że dość mocno, wiesz, czuję po nogach.
Mhm. Że czujesz, wiem, pamiętam jak ostatnio jechałem u ciebie nim, to też tam się właśnie pytałem, czego tu tak ciepło. Ej, spoko to jest, że jak włączam 2 czy 4, to na kierownicy nie czuję różnicy.
No nie.
Tak jak w kładzie, nie? Tu nie ma tego.
Tak.
To jest okej.
Wiesz co, no bo tu jest też ten mechanizm różnicowy z tyłu, nie? Dlatego on to, wiesz, to też zupełnie inaczej działa, nie?
A, no tak. Mhm. Ty, ale popatrz, no jakbym jeździł takim u siebie tam, wiesz, to tu, to tam, no to przecież jak nie będę jechał do lasu, to nie będę brał kasku.
Nie, w ogóle ja też bez kasku jeżdżę, bo wiesz, bo ma kabinę i tak dalej.
No to wtedy albo dobre okulary, nie?
Dzisiaj mamy...
I chusta, albo szyba.
Albo rozpusta. Dzisiaj tylko dlatego, Wojtek, żebyśmy, wiesz, gadali przez interkomy i żeby nagrać, nie?
Albo dwa pusta. Tak. A dzisiaj czwartek, to już taki mały piątunio.
O kurde, to wódka była... To wódka była...
<laughs> To daj trochę. Kupiłem Kamil Grilla.
Jakiego?
<laughs> Węglowego.
Przeczyj troszkę ten.
Tego Webera?
Nie. Kupiłem Endersa, ale tak samo wygląda jak Weber. Znaczy ta sama zasada, nie? Też okrągły z tymi systemami, z wszystkimi. No z prostej przyczyny, kuźwa. Enders był teraz na promce. Minus 40% w tym Decofire, nie?
Ale kupiliście Endersa, tak? Bo nie usłyszałem.
Endersa.
No.
Enders za 300 chyba 60 zł.
Jak za 360?
No tyle kosztował, bo jest promka minus 40%.
Ale to jest grill węglowy zwykły, tak?
Tak, węglówka.
Zwykły na węgiel taki.
Tak, taki okrągły, no. Znaczy wiesz, taka jajko. No, a Weber w tej samej klasie, czyli ta sama wielkość, te same systemy, 1300, kurwa, wiesz?
Ale UTV-ka i quad to już jest połączenie, wiesz, idealne, nie? W sensie, żeby mieć UTV-kę i quada po prostu, nie?
Tak. To u mnie to by zdało się. Może jakbym ja miał, wiesz, jakiegoś Grizzlaka albo Outlandera, coś takiego, co bardziej do roboty, nie?
No to na pewno nie Scramblera rajdowego, nie?
No. Kamil, a jakby sobie tą pompkę, co masz do spryskiwacza, co nią teraz machasz, jakby sobie ten wężyk dał tu pod kask
<laughs>
i tam byś sobie mógł nalać co bądź.
Mogę sobie drugą taką pompkę zainstalować ze zbiornikiem, że wiesz.
<laughs> A jak? Ale no, na tym bagażniku, co masz na dachu? Będzie mniej dubania.
<laughs>
Spoko. A masz coś w tym bagażniku?
Kurtkę
Czyli masz.
mam, no.
To kierunkowskaz uruchomiłeś?
No, eleczka. 4x4 masz, nie?
Tak jest. Na którym mówiłeś, że on tam łagodniej reaguje, przepustnica na worku?
Tak, work, czyli do pracy, nie? Czyli masz wszystko delikatniej. No i ci się też nie otworzy do końca, nie? Czyli masz mniejszą moc docelowo, jak wciśniesz do spodu, nie?
Mhm.
No, ale kierunkowskaz możesz wyłączyć.
Właśnie zauważyłem, kurwa. Całe życie na kierunku, yo.
Tak. Przetarłeś kamerkę chociaż zaraz?
Wtedy co mi mówiłeś.
A, to dobrze.
Ale ona jest czyściutka.
No to tak, bo się w sumie nie kurzy. Spoko, że popadało, nie? Tu trzeba, Wojtek, uważać na to, bo jakby była jakaś grubsza gałąź, to wiesz, że dach zostaje, nie?
Wiem. No, dlatego się cieszę, że jesteś pierwszy. <laughs> O, maliny. Gdzieś ty mnie wywiózł w maliny. A jak on może bronić? Teoretycznie, nie według tej instrukcji. Gdzie on ma wlewy? Tu za siedzeniem za mną ma te...
No, musiałbyś to zobaczyć. No, tam za siedzeniem jakby.
Wiem.
Na tym. Na pace.
I wszystko ma tam z tyłu?
Tak, no.
Stachu! Mogliśmy się tu po prawy pojechać.
Aha.
Nie, nie, tu jest czyjaś droga, wiesz?
Dobra.
No jak tu kurwa gość stanął stary na drodze? Poczekaj, Wojtek, bo tam, tak?
Ryby łowi.
Nie, bo tam, nie jedź tu, bo tam go nie wyminiemy, wiesz?
Na grzyby chłop może przyjechał już.
Dobra, jest objazd chyba, wiesz? Jest. Dawaj tutaj za mną. No, frajersko się gość zachował, opie. Zostawił drogę. Masz eleczkę i 4x4, tak? O, błotka. O, błotka. Aha. On przypomni ci błotka.
Generalnie tu przechylanie ciała w lewo, na prawo, nawet takiego jak moje, to <laughs> i niewiele daje, <laughs> kurwa.
To dziwne, dziwne takie jest. No nic nie daje.
No.
Nie daje to nic.
Człowiek z przyzwyczajenia.
Ocie panie, tutaj trzeba iść. Zobaczymy, jak to będzie. Ej, jak złoto, chłopie. <laughs> Śmiesznie.
<laughs>
Śmiesznie, chłopie. Nie no, zajebiście, jak to se jedzie. Kulturarniutko.
Fajnie.
Super, super. Ale się czuję, jakbym płynął takim, wiesz, czołgiem dużym, jakbym łódką płynął, chłopie.
<laughs>
Barką. Ruchome piaski. Spoko, troszkę tereniku liźniemy. Chodźcie, panie. Spoko.
Nie boi się takich wertepów, kurwa.
Co to jest dla takiego sprzęciocha? To są tylko, wiesz, wertepki, ale już na przykład Hiluxem bym tu... Chociaż nie, no pewnie by przeszedł, ale szkoda by mi było w sensie...
No tak, tak, zadrapań.
O, Wojtek, tutaj chyba mi stój. A dobra, dobra, jesteś tam, bo tutaj chyba ominiemy z prawej, wiesz? Z lewej, przepraszam. Żeby ten, nie ciorać przez to błoto, wiesz?
Dobrze.
No, no, no. Tak, tak, ominiemy. Jak się tu zmieszczę, opie.
Mieścisz, zmieścisz.
Kombiakiem.
<laughs> Jedzie fajnie po tym.
Uważaj, bo tu po prawej jest taki korzeń, żeby w niego kołem nie przywalić.
Widzę?
Widzisz, tak? Ten, to co ja teraz właśnie przez niego przejeżdżam.
Mhm.
Tam uważaj. Ty jesteś węższy, to będzie spoko.
No, trochę zgrabniejszy, nie? A jest niższy też?
Tak, znaczy no, mój z tym kufrem jest wyższy, nie? Ale tak, 600 jest zgrabniejsza, no łatwiej w takim tym manewrować.
A, no tak.
To zdecydowanie, kuźwa.
No, a tutaj na, wiesz, taką jazdę jak teraz jedziemy, no to mocy nie trzeba więcej.
Najmocniejsza, opie.
No.
Poczekaj, wiesz co, nie wiem, czy to już...
Przedrzemy przez to, panie.
O, taka jazda mi się podoba.
Wiesz co, Wojtek?
A chłopie twój przejdzie po wszystkim, kurwa, czołg.
Wiesz co, na pewno tak, jesteś z tyłu. Dobra, blokada mostu przede wszystkim.
Cofać. Pyk.
Czyli kolejny ten, tak? I poczekaj, ja sobie jeszcze ruszę przód, tył, żeby ona mi się zapięła. Ty też sobie, wiesz, rusz. Bo to chodzi o to, żeby, wiesz, ona się zapięła na pewno, nie?
Teraz i miga.
Dobrze, jak miga, to znaczy, że się nie zapiął.
Jest okej. Już rozumiem. Pojąłem zasadę.
Dobra, teraz mam zapięty. Kurczę, tylko wiesz co, no nie wiesz, chodzi o to, że tam jest to drzewo, nie?
Lechu, zapinaj. Aha. Czekaj, mogę ja tam podejść?
No, tylko na ręczny sobie daj, nie?
No. Para, para, pa, pa, pa. A boisz się czego? A tu wjechać w to.
Że zahaczę o drzewo. Wiesz, no to nie jest skład, nie?
No.
Muszę jak najbardziej, wiesz, lewej strony się trzymać, nie?
Kamil. Poczekaj jeszcze. Nie wiem, co ci powiedzieć, bo
Ale bardzo, no musisz zobaczyć, jak jest z dachem, nie?
tutaj te gałęzie to nie jest problem moim zdaniem.
Które? Ten jest problem?
No jedź powolutku jeszcze, bo jakby co to cofniesz, no.
No.
Podejdź kawałek.
Tylko to jest problem, bo ja muszę wejść.
No nie, jest, są wysoko.
Czy jest okej, tak?
Nie, zahaczysz o nie. Za nisko są. Nie przejedziemy tędy. Moglibyśmy ją piłą załatwić, ale tam widzę jakieś auto i ludzi.
Ale czego mówisz, że piło mnie zrobi nic?
A zrobi, tylko mi chodzi o to, że tam ludzie są, wiesz.
No ale co to z tego?
No tak, w sumie nic.
Zobaczymy, czy dobrze łańcuch założyłem tym razem.
<laughs> Kurwa. Cyk. <laughs>
Masz piłkę. Tylko trzymaj ją na obrotach troszkę, bo zgaśnie. Flash. O, teraz jest łańcuch Nie, nie, dawaj gaz cały czas. No to. Bliżej, bliżej po prawej tnij, wiesz? Mi się wydaje.
Tu?
Tak, tak. Gość jedną ręką chlasta.
No bo od tego jest taka gałęzióweczka fajna.
Wiem, no. Taniutka była, taniutka, niutka. 250 zł, chłopie.
Tak?
No, nie, naprawdę.
Nie wiem, to tak.
To taka jest jednorazówka, nie?
Faktycznie. Ja już mam taką trzeci rok.
Tak?
No.
Ostatnio wziąłem do lasu, generalnie to miałem odwrotnie łańcuch założony, nie? To...
<laughs> Ale w jednej ręce wychodzisz na drzewo i robisz, o to chodzi w niej.
Tak, tak, tak.
Ma być gałęziówka.
No, dobrze, żeśmy to przecięli, bo
Bo jest teraz przecięte.
tak. <laughs> Chłopie, róże, róże mi wchodzą. A wiadomo, nie ma róży bez kolców.
Poważnie?
No, podobno.
O.
Dobra, tu po lewej chyba przejdę, co?
No, czekaj, podjadę, bo ja nie widzę zbytnio. No tak wygląda, że przejdziesz, no. Masz tych lampek nawystawianych trochę poza obrys, ale wygląda, że okej.
No to bardziej w prawo sobie jeszcze cyknę, co? W prawo?
Próbuj.
I jak jest po lewej?
No, o teraz okej. Teraz to, chłopie, jedziemy czołgiem tu.
No, widzisz, jakbyśmy nie ucięli, to chłopie gówno z tego by było.
Tak, tak, tak.
O kurczę!
O!
Haha, elegancko tego, panie.
<laughs> Ja boczkiem.
Przeszedłeś? Jak boczkiem? Krajem boczkiem?
Krajem boczkiem z boczkiem.
Z powrotem 4 wracamy. Jesteś już? A, jesteś już.
Jest.
Rozpiąłeś sobie mosta, tak?
Tak, tak.
Ale spoko, jak na tych oponach, to w terenie też jakoś tam sobie robi w takim błocie. Ten mój w sensie.
Słuchaj, no ale Kamil, na takich oponach, na atekach, oczywiście, że nie takich typowo, ale też jeżdżą po błocie chłopy tymi terenówkami, wiesz.
No tak.
Nie każdy ma te typowo do błota, więc jakoś sobie radzą to cięższymi sprzętami, bo to wiesz. Że myślę, że oczywiście by trzeba było wypróbować, ale mi się wydaje, że one dadzą radę w chuj.
No tak, tak.
Znaczy, bo ja mam works, patrzymy na normal.
A powiem ci, że ja też większość czasu to jeżdżę właśnie na tym.
Na czym?
Na normalu, bo nie potrzebuję jakby, wiesz, pełnej mocy, a jest taka lepsza kontrola nad gazem, nie?
No.
W sensie, że nie jest taki, wiesz, zrywny i tak nie szarpie.
No to fajne to jest, wygodne.
Bardzo.
Ale jak on ma fajne światła, te długie.
Który?
No ten mój, znaczy mój, no.
Twój.
600.
<laughs> Ale czego, że świecą cosik?
No, że świecą. Ale powiem ci, one spokojnie mogły być niższe o 10 centów.
Co niższe?
No tu budy. Tyle, że przynajmniej dla mnie, wiadomo, jak ty masz nad głową mniej miejsca w kasku.
Nie no, w kasku to jest optymalnie. A wiesz, jakby był niższy, to byś narzekał, że niższy. Nie dogodzi, chłopie.
<laughs> W lesie trzeba wozić piłę i sobie...
Nie, ale wiesz co, serio, trzeba wozić piłę, bo jeszcze w kładzie to wiadomo, gdzieś tam nie szkoda miejsca może, nie?
O.
Ale tutaj, stary, wrzucasz na pakę i masz w dupie, nie?
Ładnie. Na początku miałem wrażenie, że ona strasznie na hamulce, ale teraz...
Ale wydaje ci się, wydaje ci się.
Ale wiesz co, ale może się troszkę dotarły.
Może.
A i może mi się wydawało, bo teraz jest spoko, naprawdę. Podoba mi się, podoba mi się. Jezu, ja tak jadę i myślę sobie, Jezu, jak ja przejadę dzisiaj te parę kilometrów z Kamilem, a jak mi się ona nie spodoba, to co ja mam zrobić, <laughs> kurwa?
Ale co?
Zostać przy...
Ale...
No tak, jakby mi się, wiesz,
No wiem, ale ogólnie co?
UTV-ka nie spodobała, jazda nim, wiesz. I co?
Wiem, ale chodzi o to, że co? To nie podoba ci się?
Nie podoba, mówię, że jest okej, tylko sobie myślę, nie? Co by było, jakby mi się nie spodobało.
No, no, no.
Co bym wtedy zrobił? No zostałbym przy Scramblerze na pewno pewnie, bo co bym miał zrobić? Jakie inne opcje? Wymienić na coś bardziej do roboty, nie?
No tak, na coś bardziej użytkowego, nie? No na pewno 600 nie rozczarowuje, nie?
Ale... No nie, to prawda.
Tylko że trzeba cały czas pamiętać, to nie są sprzęty sportowe, tak? To są UTV-y robocze, tak?
Tak. No. Ale jakby tutaj mu kita dał,
Kit wariatora musi być, tym bardziej jeśli będą większe opony, wiesz?
no,
To trzeba zmienić przełożenie pracy wariatora. To jest jakby podstawa.
będzie zrywniejszy, fajniejszy.
Tu dzikie ryje będą jechać w sobotę, o tam, tą drogą, co my żeśmy jechali, tam prosto oni pojadą, a my pojedziemy tu teraz.
Nie.
Nie przełączaj napędu, Wojtek, wiesz? Niech sobie tam cztery...
Dobra, a gdzie oni jadą? Do ciebie jadą?
Nie, do Dynowa jadą. Pod Dynów nocować nad Sanem.
Nocować?
Tak, nad San, no, namioty i tak dalej.
Spoko.
Ja nie jadę, bo tam mamy jakieś plany
Mhm.
i nie mogę niestety. A, no i ty masz hamowanie silnikiem też stuprocentowe, nie? 600.
A ty nie masz?
Do pewnego momentu, dopóki talerze ściskają pasek. A jak już jedziesz tak wolno, wolno, to już jakby puszcza. Wiesz, co chodzi.
Wiem, rozumiem.
I się toczysz jak w przepaść. A ty masz cały czas jakby.
Mhm.
To jest akurat spoko.
No, bardzo spoko.
To jest akurat bardzo spoko, bo jest mega bezpieczne na zjazdach, nie?
Rączka odpoczywa teraz.
Tak, tak, tak. Znaczy nie, mi też teraz hamuje, tylko jakbym jechał, wiesz, tak 8 na godzinę czy coś tak wolno się turlał, to by puściło i wtedy, wiesz, leci jak na przepadły.
Aha, wiem. A, rozumiem.
Będą budować jak złoto, patrz co się dzieje.
No.
Może by trochę se kamienia wziął na pakę, <laughs> kurwa.
Ale przydałoby się.
Ty, mamy dwie paki w sumie, to trochę by było.
<laughs> No. Ciekawe, ile by im pogubili.
A tą 600 na tych oponach od 1000 widziałeś, nie? Tą zieloną.
No.
Spoko, spoko wygląda. Ale wiesz, do 600 już większych opon to nie.
Zajebiście wygląda. Okej, rozumiem.
Bo to już wiesz. Można trochę, ale też bez przesady, nie? To i tak jest, wiesz, 2 cale więcej, nie? To jest dużo. Winnica Dariusz. A Dareczek pędzi winioka pędzi. Wiesz co, musimy się tutaj zatrzymać się tam.
No, cofnę troszkę.
O, jest okej. Teraz. Ale to my mieliśmy pierwszeństwo.
Dokładnie, miałem mówić właśnie. A się chłop rozpędził, to już...
Może po winioku.
<laughs> Zazdroszczę.
Po maluchu. Wina? Co ty? Wino opie. Wino.
No nie, no tak. A jakby nie było nic innego, to co?
No to tak, no. Lepszy to niż o suchym pysku siedzieć, nie?
No, jak zwierzę o wodzie.
Też trzeba uważać, szczególnie taką UTV-ką, żeby na H nie ruszać pod górkę, nie?
Tak?
Tak. Bo masz od razu pasek spalony.